Opolska Izba Lekarska otacza opieką młodych lekarzy, organizując dla nich szkolenia, podczas których stażyści mogą zapoznać się między innymi z możliwymi zagrożeniami wynikającymi z wykonywania zawodu lekarza oraz z charakterem pracy Opolskiej Izby Lekarskiej.
Przekazaliśmy tu informację naszym młodszym kolegom o tym, jak mogą w naszej izbie też działać. To znaczy mogą być członkami różnych komisji problemowych. Istnieje komisja stomatologiczna, komisja młodych lekarzy. No tu szczególnie właśnie koleżanki i kolegów zapraszamy do działalności w tej komisji. No jest komisja senioralna, no to już tak dla wiadomości tylko, żeby wiedzieli, co się dzieje. No i niestety czasami trzeba przyjść do izby, jeśli się zdarzą jakieś kłopoty. To już o tym pan mecenas najlepiej powie. Wspieramy i młodszych, i starszych, także mamy przeznaczone pieniądze na pożyczki szkoleniowe. Mamy fundusz samopomocy, gdzie w nagłych przypadkach i młodych ludzi wspieramy, i starszych emerytów, lekarzy. Dysponujemy też środkami na nagrody za specjalizację, za doktoraty. No i też staramy się wspomagać starszych lekarzy w rehabilitacji.
Zawód lekarza wiąże się z dużym ryzykiem, co powoduje, że potrzebna może być pomoc prawna. W tym zakresie Opolska Izba Lekarska nie pozostawia młodych lekarzy bez opieki.
Mamy zapewnioną pomoc prawną. Jest biuro, które właśnie działa na nasze potrzeby. Na stronie internetowej każdy młody lekarz znajdzie namiary, numer telefonu, adres i w razie potrzeby jak najbardziej powinien się tam zgłosić.
Mamy społeczeństwo roszczeniowe w tej chwili, jesteśmy na takim etapie. Jeżeli chodzi o stażystów, którzy dzisiaj tutaj są na sali, to oni pracują w oparciu o umowę o pracę z placówką medyczną. I, że tak powiem, ich zabezpieczeniem jest pracodawca plus opiekun, bo każdy ze stażystów ma swojego opiekuna, który czuwa nad nim. Natomiast jeżeli ci stażyści już zmienią swój status i będą lekarzami w pełnym tego słowa znaczeniu, będą działali na przykład w oparciu o indywidualną działalność gospodarczą, to tutaj jest warte, aby się dobrze ubezpieczyli.
Takie obowiązkowe ubezpieczenie lekarza to jest w tej chwili około podstawowa stawka to jest 75 tysięcy euro na jedno zdarzenie, a w okresie ubezpieczeniowym 350 tysięcy euro. Są to małe kwoty. Dlatego warto, uczulałem właśnie dzisiaj tutaj lekarzy, żeby podnieść sobie to ubezpieczenie. Tak z mojej praktyki zawodowej wynika, że takim optymalnym ubezpieczeniem to jest kwota około 1,5 miliona do 2 milionów.
Młodzi lekarze od początku studiów dowiadują się o tym, czego mogą się w przyszłości spodziewać. Zagrożenia, z jakimi mogą się spotkać, nie mają jedynie charakteru prawnego.
Zawsze mieliśmy od początku studiów jakieś tam pojęcie o zagrożeniach, jakie mogą nas czekać, czy to tam fizycznych, czy to prawnych, czy to biologicznych, prawda? Połowa rozmowy właśnie o propos, nie wiem, zakażeń, to są właśnie między innymi zakażenia szpitalne, czy to, co możemy przynieść do domu, na siebie, na swoją rodzinę, czy to są przypadki zakłuć, czy może te nieszczęśliwe przypadki ostatnich ataków na lekarzy, szczególnie na oddziale ratunkowym. To jest jedno z środowisk, które stanowią największe zagrożenie dla lekarza, właśnie chyba SOR. Ale tutaj na pewno dowiedzieliśmy się wielu ciekawych rzeczy od pana adwokata a propos zagrożeń prawnych, które z innej strony nas czekają.
Podczas spotkania przekazana została również informacja dotycząca rozwoju naukowego, o czym mówił pracownik Szkoły Doktorskiej Uniwersytetu Opolskiego.
To jest ścieżka obok tej takiej stricte zawodowej w przychodni czy w szpitalu, także ścieżka poszerzona o tą ścieżkę naukową, która oczywiście łączy sobie, nie da rady robić nauki w naukach medycznych bez szpitala, ale Szkoła Doktorska Uniwersytetu Opolskiego znacznie pomaga ten rozwój naukowy i ja przedstawiam ofertę studiów w szkole doktorskiej, czteroletnich studiów dla lekarzy. To jest też dodatkowa oferta, ponieważ szkoła doktorska oprócz tego elementu naukowego w ramach swojego kształcenia ma też kształcenie specjalistyczne, co też jest dodatkową zachętą. Na niektóre specjalizacje bardzo trudno się dostać, a będąc studentem szkoły doktorskiej są dodatkowe, jak gdyby, no, nazwijmy to punkty, które pozwalają wejść na te specjalizacje bardzo pożądane.
Opolska Izba Lekarska daje młodym lekarzom również możliwości rozwijania swoich zainteresowań.
Już są dwa zespoły, kiedyś był jeden, ale się liczba chętnych <laughs> do grania, do śpiewania ciągle rośnie. Także myślę, że może spokojnie powstać trzeci zespół. Natomiast jest też chór Opolskiej Izby Lekarskiej i zapraszamy wszystkich zawsze, wszędzie, gdzie tylko można, o tym mówimy. Jak najwięcej chórzystów, wtedy chór najlepiej brzmi. Raz w tygodniu są próby, także zapraszamy.
Od wielu lat przy Opolskiej Izbie Lekarskiej działają zarówno chór, jak i zespoły muzyczne. Spotkanie z lekarzami stażystami zostało zakończone koncertem zespołu Reanimators i zespołu Dr. Floyd.